Czyli, że jakby on. No dobra, to kliknijmy. Ładny widok. To jest ten dom Biebera, tak? A to oni już jakiś czas temu byli tutaj, bo, to jest, bo ja widziałem dzisiaj na tym, to jest ten dom Biebera, czy nie? Bo słyszę, bo widziałem, że dużo osób postowało, że oni byli w domu Justina Biebera i Little Monster pewnie się tam popłakała. cztery równa się Z? Nie, cztery równa się A jak już. trzy to jest E, zero to jest O. Więc no. To nagrywałem na początku marca, okej. I nikt się nie wysprzęglił z tego, gdzie oni byli, nawet ten. No dobra, zobaczmy.
Zaczynaliśmy od zera, dziś robimy melanż w chacie Justina Biebera.
Kto by pomyślał, życie tak szybko się zmienia.
Sezon trzeci się zamyka,
za to czwarty się otwiera. Cała ekipa leci za ocean. To dzieje się tu i teraz.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Ocean to spore jacuzzi, cała planeta dla mnie all inclusive. Mam swoich ludzi, domy dobieram sobie do stylowy. Świat był zamknięty na kluczy, trochę zepsuło to nam sezon drugi. Jesteśmy głodni podróży, słońce wychodzi po burzy, pora się ruszyć.
Jeśli życie to lekcja, swoją dobrze pamiętam. Codziennie chcę być lepsza, by wady przezwyciężać. Na czyimś filmie widzę moją ksywkę, ale to kolejny clickbait. Wszędzie opinie, pora odpocząć na wyspie.
Jest zajebiście. Patec Wodzirej, ze mną melanż to nie bankiet. Miałem tu zajrzeć jedynie na chwilę, no a wyszedłem stąd dopiero rankiem. Tro, trochę melepeta, trochę rzezimieszek. Czasem trzeba sobie zrobić reset. Globus jest dziurawy od pinesek. Sorry, będę kończył, no bo muszę lecieć.
Jak po wygraną, robimy stół, tak jak Cristiano. Wracam do gry, kiedy czuję lato. Wybiegam na basen, tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na bogato, wypijmy za to. Nowy sezon, czas zacząć. Nowy sezon, czas zacząć. Raz, dwa, trzy.
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Kurwa, jeszcze dwie minuty. Dłuży mi się w chuj to.
Średnio pływam, za to na plaży chcę często bywać. Daj mi drinka, to żaden problem chyba. Kłopoty zmiotę pod dywan, nie. Życie to tylko chwila, zobacz jak szybko mija.
Ale ładnie wygląda Marcysia.
Moje marzenia to ósma bila. Pokażę ci, jak się ją wbija.
Tutaj.
Mówią mi Michael, niedawno skończyłem walkę. Wróciłem z pasem, czas na wakacje. To to jedyne, czego pragnę. Bo resztę mam, mogę ci przysiąc. Chcę jedną kobietę, nie tysiąc. Pewnie już czeka gdzieś na mnie z walizką.
Na pierwszy wyjazd z ekipą. Nadal jesteśmy razem, pomimo tylu zmian. Lecimy na Hawaje, poleżeć w cieniu palm. Nie patrzę na zegarek, dzisiaj mnie na to stać. Barman leje do szklanek płyn, który spowalnia czas. Płyn, który spowalnia
Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Jesteśmy wszyscy razem. Jesteśmy wszyscy razem.
Stoję w promieniach słońca, mógłbym tu stać bez końca. Jak piłkarz po zawodach, bo w końcu nie stoję w korkach. Jak pora nocna, to podaj wiosła, bo popłyniemy. Co będzie rano, czy było warto, weź o tym nie myśl.
Słońce, hotel i plaża, drogę ci mogę wskazać. Oddech chcę tylko złapać, domu zostaw mój strój wędkarza. Proszę bez komentarza, dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nieba błękit i słucham takie piosenki jak ta.
Znowu zabieram swój paszport, bo w życiu ciągle mi mało. Na ubraniu logo z ważką, w garażu stoi Camaro. Najlepszy rok mego życia, więc jedyne o co proszę, niech Łukasz dokończy zwrotkę.
Do zobaczenia w kosmosie. Nieważne gdzie będę, nieważne gdzie będę, nieważne gdzie, gdzie, gdzie. Nieważne gdzie będę, lecz ważne z kim jadę. Zbieram swoją brygadę, lecimy na wyprawę. Nie martwię się deszczem, pod parasolem marzeń. Nie mamy żadnych barier, póki jesteśmy wszyscy razem.
Długie w chuj to było, tak szczerze. Teledysk mi się bardzo podoba. Ale nie... Nie, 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 jakoś takie. Tak szczerze przesłuchałem tego, zdążyłem się znudzić dwa razy.
I chyba tylko pamiętam, że zwrotka trąby mi się podobała. Takie o, tak myślę, o. Świetnie, że to już koniec. Nie, ale to przyjemnie się to ogląda ogólnie. O. Fajne kadry. Fajna miejscówka, fajny dom. Znaczy nie jakiś wybitny, nie powiedziałbym, że to wow, ale kurwa chata, nigdy lepszej nie widziałem. Ale fajnie tak o wygląda. Fajne, no. Ale rzadko jest tak, że ja po piosence nic nie pamiętam ogólnie, co tam było. A i Nowciak jeszcze spoko. I Nigel.
Stoję w promieniu słońca, mógłbym tu.
Reszta tak, to, tak o.
Co będzie rano?
Tam mój strój wędkarza, yeah. Proszę bez komentarza. Dziś nie zarzucam nigdzie wędki. Podziwiam ten nie
No. dziesięć tysięcy za dobę? Ta chata? No i co no? A właśnie, czemu Paulina od Majka nie śpiewała?
Lato. Wybiegam na basen tak jak na Old Trafford dziś. Nie martwię się pracą, gdy się bawię z moją bandą. Gdy się bawię, to na
No trąby się da słuchać, no. Czy oglądałem odcinki? Nie, nie oglądałem żadnego. Ile oni wrzucili tych odcinków? Dziewięć, tak? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć. Dziewięć i dziesiąty jest klip. Możemy No to będą wszystkie na karcie na czasie. No to <laughs> pierwszy, drugi.